Kamil Stoch trzeci, no i pozostał już tylko on, hegemon, lider Pucharu Świata, Halvor Egner Granerud.
Kawał konkursu nam się zrobił w tej końcówce pierwszej serii. Wczoraj norweskie media skokowe nazwały Graneruda Granerud Airlines, ale niepewny lot, on zadowolony oczywiście. Nie wiem, czy to nie będzie trzeci skok na 138 przypadkiem, wcale bym się nie zdziwił. Krócej o 2 metry od Eisenbichlera, krócej także od Kamila Stocha. No byłaby to pewna niespodzianka, gdyby Granerud dziś nie prowadził, a być może nawet nie wygrał.
No tak, już trzeci był w prologu, to tak troszeczkę dało do myślenia.
Skończył się, skończył się.
<laughs> Ale teraz trzeba też zauważyć, Michał, że on wczoraj miał szczęście do warunków, skakał przy bardzo dobrym wietrze, natomiast dzisiaj nie miał tego szczęścia, tylko 34 setne metra na sekundę pod narty.
Zobaczymy.
Będzie miał odjęte tylko 3,7 punktu za wiatr. No i zobaczymy, oczywiście jeszcze punkty dodane za obniżony rozbieg, stąd te zaledwie 0,2.
To może nie być nawet podium.
No i nie będzie pierwszy, będzie drugi Norweg, a zatem zapowiada nam się pasjonująca tutaj seria finałowa, która za około 20 minut. Mamy jeszcze informację o dyskwalifikacji